Dlaczego my tak bardzo demonizujemy nudzenie się? Mam wrażenie, że to, że żyjemy w ciągłym pędzie, sprawia, że w momencie, kiedy zaczynamy się nudzić, to aż trochę wstyd nam się do tego przyznać, bo czujemy się gorsi, bezproduktywni, że nie wiem, nie mamy co do roboty, to znaczy o naszej wartości, a tymczasem nuda jest wtedy, kiedy zaczyna ci się wyciszać pobudzenie w układzie nerwowym, kiedy zaczynasz się odbodźcowywać. No i z jednej strony tak bardzo byśmy chcieli się w końcu wyspać, zrelaksować, odpocząć, a z drugiej za każdym razem, kiedy poczujemy, że zaczynamy się nudzić, to od razu wyciągamy z kieszeni telefon, czy dodajemy sobie jakiekolwiek bodźce, żeby nie być w tym spokoju, tylko cały czas być w pobudzeniu. Zatem mam taką propozycję. Co ty na to, żeby następnym razem, jak zaczniesz odczuwać nudę, to po prostu w niej chwilę pobyć i zauważyć, jak to jest i ucieszyć się. O jest, zmniejsza mi się pobudzenie w układzie nerwowym, zrelaksuję się, odpocznę. A jeżeli twój układ nerwowy nie wie, co to nuda, nie wie, co to relaks, to zapraszam cię na sesję T R E, żeby wyregulować układ nerwowy.